Siemka wszystkim. Cóż mam powiedzieć, Dolny Śląsk i kolejny zostawiony, niszczejący pałac. Kurczę, miejscowości nie pamiętam. Muszę Marcina zapytać, no mi się lasuje. Marcin, jaka to miejscowość? Aha, my w Mysłowie jesteśmy. Mysłów, dobra, okej. Dobra, kurczę, no widzicie, już nie po raz kolejny już miejscowości. Rozmawialiśmy z takim panem przed wejściem o zezwolenie na wejście, to jest bezpańskie, mówi, można wejść. Masę ludzi miało to, masę prywaciarzy, przekręty porobili, długów to nas zostawiali. W tym momencie jest to skarbu państwa, czyli państwa. Państwo nie chce tego robić, bo po co to ma robić, na co robić. Kiedyś to tu było dla dzieci, jakieś były pokoje, były wczasy, kolonie. Teraz już niestety widzicie. Tu się odspajają ten, Marcin, żeby uważać. Widzisz, co się dzieje. W środku tak samo jest nieciekawie. A tam, gdzie nieciekawie, to tam wchodzimy. Żeby wam pokazać. No, patrz, jakie schody klimatyczne kręcone do pałacu. Heh, zarypiaszczu. Co? Dobra. Cóż się spodziewać? Jeden wielki glut jak zawsze, no bo czego się spodziewać? Światło, widzicie? Szaber totalny, wyrwane wszystko. Podobno jakiś cinkcia z Wałbrzycha to miał kiedyś. Wypruł tu wszystko, co było do wyprucia, długów narobił. Potem to wzięło państwo. Ogólnie, tak jak mówiłem, jeszcze to działało, jak w niejednym takim obiekcie jesteśmy, to wszystko działało jeszcze gdzieś, Marcin, do lat 90. jeszcze za komuny. Jak się komuna skończyła, to wszystko poszło w pieruny. Także taki boom upadku tych wszystkich pałaców był, jak się komuna podobno skończyła. Patrzcie, tu jest grubo, Marcin. Ale bele, te bele są stare już. Także podsumowanie tych naszych urbexów pałacowych i po tych obiektach. Temat jest taki, że za komuny jeszcze to funkcjonowało. <laughs> Komuna się skończyła i wszystko padło. Patrzcie tu na sufit. Patrzcie na sufit. Czyli co? Komuno wróć.
No ale ten sufit to piękny. Podłoga też chyba oryginalna.
No. Jak to niektórzy mawiają, takie hasło na dzisiejszym urbeksiku, na dzisiejszym filmie. Komuno wróć. Z tego co wam powiem, za komuny mi źle nie było. Robiłem na kopalni, zarabiałem grube pieniądze, wam powiem. I to jeszcze pamiętam w latach 80., jak się przyjąłem w 86 roku, koledzy na powierzchni zarabiali po 30 milionów, 25, 30, 40, a ja na kopalni dochodziłem czasami do 140. Także tak to wyglądało. Jak widzicie, można wyłapać tu jeszcze stylowe pomieszczenie, stylowe okna pałacowe. Widzicie, te wszystkie motywy się pozostały. A tylko motywy. Rury wyrwane, kable wyrwane, podłoga, drzewo. Ale tu chyba to bezpieczne.
No tam lepiej trzeba uważać, tam już chyba poszło.
Tam poszło. Nie, tam nie idę, nie idziemy. Wszystko w granicach rozsądku. No ale powiem wam, ten sufit tam naprawdę był zarypiaszczy jeszcze. O, jak widzicie. Jedyne co się zostało z tego fajnego, z tego motywu. Tutaj też macie taki motyw okien. Tu są chyba schody, które wyjdziemy. Drzwi też. A to sobie wyjdziemy, dobra. Patrzcie, kominek. Ciśniemy do góry schodami. Schody też drewniane, stare. Obite komunistycznym gumolitem. Dziwne, że jak komuna była, jeszcze się wszystko opłacało. Po komunie wszystko zakończyło swoje żywoty. Ostrożnie trzeba chodzić, nie ma żartów. Ma płytki. A to nie są płytki. Jakieś PCV czy coś. Wszystko, futryny. Wszystko. Kable, rury, przewody. Widzicie ślady. Targali. Tylko szlaczki pozostawały. To jeszcze też motyw starych drzwi, jak widzicie. Kot. Kot to był czy lis?
Co to było? Te, wiesz co to było? Kot, lis albo hybryda. Ej. Warkło to na mnie.
Ty?
Ja warkło i poleciał. Brudę, ten może lis.
No to tak, rudy to nic.
No. Gdzie on tam poleciał, to nie wiem. Ej. Ja pierdzielę.
Czyli adrenalinka.
Tak jest. A, płytki tu macie, widzicie. Typowy wpływ komuny na te obiekty. Płytki. Łazienka czy coś. To tak samo, no jak mówi pan. Dla dzieci były kolonie, pokoje. Mówi, kiedyś dzieci spały po 8, 10 osób, teraz nie chcą. Jedynki chcą, dwójki chcą. No, takie czasy.
Ale chyba bym raczej nie szedł.
No to nie idziemy tam.
Bo tu jest ta podłoga murowana.
Czy my będziemy szli do góry jeszcze? Bo jest taka możliwość.
Jest taka opcja?
Opcja jest. O kurczę. Czekajcie. Ja bym nie szedł, patrzcie. Pokażę wam. Co tam jest u góry, dach. A coś tam jest u góry niebieskiego, nie wiem co to jest. Ale glut totalny. Możesz sobie wejść, zobaczyć. Też bym raczej był daleki od tego, żeby tam wchodzić, aż tak ryzykować. Uff. Także już kiedyś mówiłem na filmie, zrobiła nam się fajna pałacografia Dolnego Śląska na Marcina kanale, do którego zapraszam. No jak ktoś chce, to może się wrócić w historii filmów u Marcina i u mnie. To się naoglądacie trochę tych pałaców. A my teraz tymi sentymentalnymi schodami zejdziemy w dół najprawdopodobniej, bo to są te. A, piękne, patrz jakie tu murki, o. Wejście do pałacu. Co to się pozostało. Ha. Także Schodzimy tymi pałacowymi schodami, które były piękne. Przechadzali się tutaj jacyś wielcy, bogaci ludzie. A teraz my się przechadzamy, czyli zwykli kowalscy. <laughs> Zwykli kowalscy, którzy pokazują, jak ginie historia Dolnego Śląska i nie tylko.
Zobaczymy, może tu jakieś piwnice są.
No, może piwnice są na pewno. Jeszcze my się wrócili z Marcinem. O, Elemis jeszcze stoi. Jeszcze Elemis stoi. Tej kupę szmat jakichś starych, swetrów, garniturów. Heh. O kurczę, to prulirówna. Co to? Kubki. Czasami jeszcze można coś fajnego znaleźć, wam powiem. Uszkodzone. Stara misa potłuczona. Kubki są, ale bez sygnowania. I też poniszczone. Tam jakaś dziura była gdzieś, nie wiem, co to było. Mi się w oczy...
Lepiej nic tu nie będzie wyjść.
Czekaj, mi się w oczy coś rzuciło. A tu mi się coś rzuciło w oczy. Ale przeciąg. O kurczę. Tam pełno słoików leży jakiś. Uwaga. Wchodzimy. Ła. Ale kurde magazyn. Ha! Te po śmietanie i po tym.
Kolekcjonerzy butelek. Jakieś peki stare. To jest po śmietanie. To też chyba po śmietanie. My tam raczej brać nie będziemy tego, bo to bardzo popularne naczynia, ale okręgle do dzieci. Rura nawet wyrwali. Kanalizacja, wszystko wyrwali.
Andrzej. Kraków. Lubiana. Tu jest Kraków. Porcelana.
Nie znam się nic na tym. Znaczy nie znam się na tym, na tych. No ale dobre talerze, no. Widzicie, zawsze można coś znaleźć jeszcze fajnego.
Nie wiem, co to jest za porcelana.
Ja nie biorę.
Raz jest.
Puh. Pisuary. Nie, to muszle potłuczone. Dobra. Powietrza. Maliniak taki nosił w 40-latku. <laughs> Nie? Ja pierdzielę, no to komuna jest, serio. O. Dobra. To by było na tyle z tego obiektu. Rzut kamery. Może z dalsza wam potem jeszcze zrobię. I kolejny pałac pokazany, zaliczony, zwiedzony. Mysłów. Pozdrawiamy z tego miejsca, z Dolnego Śląska, z Mysłowa. Pies szczeko, chce, żebyśmy już pojechali, więc idziemy w teren dalej. Trzymajcie się i do zaś. Siemka.